Siema widzowie, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii, czyli Pogromcy Mitów. Będzie dziesięć mitów na odcinek i co tydzień powinien być. Znaczy około będzie, więc pierwszy mit to na dzisiaj to: jeśli wejdziesz El Primo do areny treningowej i użyjesz ulta, w czasie kiedy El Primo leci, yy, leci kliknij edytuj kontrolki, El Primo lewituje nad mapą. Lecimy z tym. Dobra, jestem już w arenie treningowej, teraz trzeba tylko naładować ulta. A więc lecę. Edytuj kontrolki, jak widzicie lewituje widocznie. Ale jak się kliknie, widać, że spada, bo to by było bez sensu, jakby lewitował ciągle. Więc mogę jeszcze pokazać. Więc uznaję ten mit za potwierdzony. Leć. Drugi mit w tym odcinku to: na mapie zadymy dobre cięcie w prawym górnym rogu siedzi gołąb i dziobie skarpetkę ze Spike'iem. Więc wchodzimy. Dobre cięcie. O kurde, to nie to. No ale to jak jest? Zadyma przecież, nie? O, i jak widzicie w prawym górnym rogu był yy, gniazdo ze skarpetką Spike'a, ale teraz już właśnie nie zobaczę. Sami widzieliście, był tam, więc uznaję ten mit za potwierdzony. Dobra, a więc trzeci mit w tym odcinku. Sandy ma na swojej gwiazdce znak taki sam, jak Daryl u boku głowy. No więc zobaczmy, ja jako jedynej postaci nie mam Sandy. Więc taką, ma takie rzęsy jakby tutaj, a teraz pójdziemy do Daryla. Na boku głowy? Hmm. Chodzi o ten znak na, na tym? Na boku głowy. On nie ma na boku głowy. Gdzie on niby ma? Może to wcześniejszy Daryl miał. Więc yy, uważam ten mit za... A, a nie, jednak ma tu. Zobaczcie, że po prawej stronie jednak ma taki znak, więc uważam ten mit za potwierdzony. Czwarty mit w tym odcinku to w menu można zobaczyć, że Piper ma dziurawy parasol, a w dodatku widać, że tam jest pistolet, który nawet nie dotyka parasola, więc zobaczmy to. A zobaczcie, że ma pistolet, a tylko jest taki materiał na nim leży, więc uważam ten mit kolejny już za potwierdzony.
Mit piąty w tym odcinku to, kiedy zabierze się El Primo do jaskini treningowej i przytrzyma jego gadżet, to wokół niego pojawi się czerwony okrąg. Sprawdźmy to. Kolejny El Primo X D. Dobra, a więc piąty mit w tym odcinku. Na, na mapie, na zadymie na mapie Galaktyczna Arena po prawej stronie śpi sędzia od piłki nożnej. Sprawdźmy to. Dobra, więc jestem już na zadymie i jak widzicie, po prawej stronie jest jakiś metalowy sędzia, więc uznaję ten mit za potwierdzony. Następny, szósty mit w tym odcinku to, gdy M zginie podczas super ataku, opary z tego zostaną. Lećmy z tym. Dobra, więc już jesteśmy i teraz muszę naładować tylko ulta. Naładujemy sobie ulta i użyję go i dam się zabić wtedy. A więc teraz muszę tylko użyć ulta i dać się zabić, dobra. A, no i jak widzieliście, zostały opary, tylko trochę burza Sandiego to zasłoniła, ale dobra, jeszcze raz wam to pokażę. Bo opary na serio zostają. Zobaczcie. Używam ulta, zabijają mnie i zostają opary, widzieliście? Więc uważam ten mit za potwierdzony. Kolejny już siódmy mit w tym odcinku. Na ekranie startowym widać po prawej stronie przyklejoną do pudła kartkę z twarzą kiełka. Zobaczmy to. Dobra, więc jesteśmy na ekranie startowym. Jak widzicie, pod El Primo, po prawej szali pod El Primo jest kartka z, z, z kartką jego właśnie, więc uważam następny mit za potwierdzony. Szybkie tym. Następny, ósmy mit w tym odcinku. Gdy wyszukasz Tarę w zadymiarzach, ma ona zasłonięte lewe oko, a gdy ją wybierzesz, to ma zasłonięte prawe oko, więc wejdźmy tu w Tarę. Więc teraz ma prawe oko zasłonięte. A gdy ją wybiorę? Ma... A, bo w awatarze, dobra. No, jak widzicie, lewe oko tu ma zasłonięte, a tutaj ma prawe zasłonięte, więc następny mit potwierdzony. Już dziew- dziewiąty, przedostatni mit w tym odcinku. Gdy weźmiesz Penny Mroczny Króliczek i zaczniesz z wieżyczką zabijać małe boty u góry, bot na środku, który bije, zniknie, a odrodzi się dopiero wraz z botami u góry. To jest...
Więc sprawdźmy to. Dziesiąty, ostatni mit w tym odcinku to: gdy wybierzesz Brocka i spojrzysz pod odpowiednim kątem na jego broń, od tyłu zobaczysz przenikające jego. Sprawdźmy to. O, jak widzicie, tutaj przez dziurę z tyłu widać jego brązowe ucho, więc ostatni mit jest potwierdzony. To by było na tyle w tym odcinku. Żegnam was, cześć!